Dzień dobry kochani, Ewa Budgusaim i Peptoków chyba już dzień szósty. Jak tak sobie pomyślałam, że taka długa droga przede mną, bo tak naprawdę proces wychodzenia z toksycznych relacji to jest taki proces długotrwały i to nie jest kwestia dni, ale czasami tygodni, miesięcy, a w niektórych przypadkach nawet lat. Ja jestem taką osobą, która trudno roznosi takie sytuacje, bardzo przeżywa emocjonalnie. Te emocje, jak sami wiecie, bo już opowiadałam o tym, są bardzo skrajne niejednokrotnie. Po sytuacji odwiedzin, niezapowiedzianych odwiedzin, mocno zaskakujących mojej mamy toksycznej, miałam taki gorszy dzień, plus nostalgia, plus tęsknota za tym drugim toksycznym człowiekiem. Ale na szczęście też znalazły się słowa wsparcia, nie tylko z Waszej strony, ale właśnie bliskich. No i dodatkowo jeszcze refleksja um, tych, tych moich bliskich sąsiadów, którzy w, uczestniczyli, chcąc nie chcąc, w tej sytuacji i, i chęć wyjaśnienia z ich strony, za co jestem bardzo wdzięczna. Bo właściwie po pierwszej refleksji, w której mierzę się z osobą, która wzbudza współczucie, mam na myśli moją mamę, wzbudza poczucie żalu, wywołuje taką bardzo silną w osobach empatycznych potrzebę pomocy. I tutaj mój syn przyszedł mi z pomocą, przytaczając mi, mój szesnastoletni syn, przytaczając mi taką um, ważną teorię, teorię efektu y, aureoli, że jest tak rzeczywiście czasami, że osoby przez swoje zachowanie, postawę, czy wręcz wygląd wyłącznie wywołują w nas określone emocje i stosunek do tej osoby. No i tutaj w konfrontacji ja, osoba zdrowa, wydawałoby się zdrowa, tak, pełna energii, werwy, nie chcę pomóc swojej cierpiącej, schorowanej, biednej matce. Czyli postawienie mnie w takiej pozycji osoby nieempatycznej, niewrażliwej, niewspółczującej, niepomocnej. Ponieważ środowisko, w którym mieszkam, zna mnie od lat i wiedzą, że jestem i uczynna, i pomocna, i doświadczyli tego nieraz, po takiej chwili refleksji, szczególnie jedna z tych osób zaczęła się zastanawiać i przyszła z tym do mnie, że to jest niemożliwe, że przecież ty, która opiekowałaś się moją mamą, odwiedzałaś ją w szpitalu, czytałaś książki w hospicjum, przez dwa lata ponad odwiedzałam starszych ludzi, w tym właśnie moją schorowaną sąsiadkę, którą bardzo lubiłam, wręcz powiem szczerze, to taka była no, ciepła, serdeczna osoba i, wo- i wobec niej też miałam takie ciepłe, serdeczne uczucia i, i I plus taka codzienna pomoc sąsiedzka. I ona nie wierzyła, że mogę być tak okrutna wobec tej mojej mamy, ale kiedy pokojarzyła parę faktów, sytuacji, no zauważyła, że rzeczywiście no kłóci się to z, z tym obrazem, który zna, ten obraz, który opisała moja mama tej sytuacji. I przyznam szczerze, jest mi trudno się tłumaczyć obcym ludziom, którzy mnie nie znają, przed tym, dlaczego tak, a nie inaczej postępuję. Tym bardziej, że mało kto siedział w moich butach i mało kto przeszedł przez tę sytuację. I próba zmuszenia mnie wręcz do tego, żebym się tłumaczyła z tej sytuacji, jest dla mnie już niekomfortowa mocno, a wręcz wzbudza mój sprzeciw i złość. Dlatego, że uważam, że nikt nie ma prawa oceniać, jeżeli nie zna tej sytuacji albo nie, nie pozna przynajmniej argumentów w każdej ze stron. Ja powiem wprost, że nie chcę mieć nic wspólnego z moimi toksycznymi rodzicami, ponieważ jakiekolwiek próby mediacji kiedykolwiek nie przynosiły skutku, a ja jestem osobą dorosłą i chcę już decydować o sobie, nie chcę żyć pod czyjąś presją, nie, nie chcę żyć pod czyjeś dyktando, nie chcę żyć pod czyjeś szantaże emocjonalne. W związku z tym moja decyzja była przemyślana i, i to był mój wybór, tak? Moje zdrowie psychiczne, moja kondycja, mój komfort życia, moje szczęście albo tej drugiej osoby. I to był taki mój pierwszy bunt, mój taki pierwszy w dorosłym życiu bunt przeciwko toksycznej relacji i do tego jeszcze bardzo trudny, bo dotyczył rodzica, co społecznie jest bardzo źle oceniane niejednokrotnie, tak? Mówi się o wyrodnych dzieciach, wyrodnych córkach, natomiast nikt nie pamiętał i, i nie wie o tym, jakim ona była wobec mnie rodzicem i że tak naprawdę dzisiaj ponosi konsekwencje tego, w jaki sposób traktowała nas, swoje córki, bo to nie tylko ja odsunęłam się od mojej matki, ale odsunęłyśmy się obie, z tym, że moja siostra dużo wcześniej. Uważam, że zresztą słusznie, ja być może za późno, jeszcze zbyt długo tkwiłam w tej toksycznej zależności, co miało też wpływ na moje życie rodzinne i uczuciowe. Także cieszę się, że moje otoczenie zrozum- rozumie już moją postawę, łącznie z tym, że nawet mój syn nieindagowany nigdy, sam już obserwuje pewne zachowania mojej matki, a jest osobą bardzo, z dzieckiem bardzo asertywnym i nie trzeba mu tłumaczyć pewnych rzeczy, on po prostu to widzi. I pomyślałam sobie, że może czasami warto zostawić to, nie tłumaczyć się, tylko właśnie y, pozwolić ocenić, a już ktoś czuje taką potrzebę ocenić tą sytuację, chociaż uważam, że nie powinniśmy i nie powinniście oceniać takich sytuacji, nie znając tak naprawdę źródła, przyczyn takiego zachowania. O tyle, jeżeli faktycznie czujecie taką potrzebę oceniać, mam nadzieję, że nie osądzać, bo to jest bardzo bardzo szkodliwe osądzanie ludzi, których się nie zna. Natomiast jeżeli pozwolicie sobie poobserwować tę sytuację, przeanalizować, dotrzeć do przyczyn, to może wtedy łatwiej będzie zrozumieć, skąd takie zachowania się biorą i dlaczego czasami dzieci odsuwają się od rodziców, właśnie przede wszystkim, żeby chronić siebie i swoje własne dzieci. Ja, ponieważ nie miałam właściwego modelu i wzorca wychowania dzieci czy budowania rodziny, to właściwie postanowiłam sobie kiedyś, że będę się zachować skrajnie odwrotnie niż moja mama. Oczywiście to też jest taki <laughs> model w poszukiwaniu, tak, właściwej drogi, właściwej ścieżki, ale właśnie dający wolność, swobodę wyboru dziecku, nawet jeżeli to czasami odbywa się, no nazwę to kosztem moich potrzeb, tak, czyli jeżeli coś jest w kolizji z moją potrzebą, to albo idziemy na kompromis, ale nie narzucam, tak? Chociaż czasami chciałabym, mam takiego wewnętrznego kontrolera, taką potrzebę sprawdzania, kontrolowania, ponieważ to daje mi poczucie bezpieczeństwa, co też nie jest cechą właściwą. Ta potrzeba kontrolowania przede wszystkim właśnie wynika z braku poczucia bezpieczeństwa, ale też z braku zaufania do sytuacji czy do ludzi. I to jest z kolei obszar, w którym ja powinnam popracować nad sobą. I tutaj znowu wracając do kwestii wychodzenia z toksycznych relacji, trzeba pamiętać, że toksyczną relację tworzy dwoje toksycznych ludzi. To nigdy nie jest tak, że tylko ta jedna strona jest toksyczna, ta druga jest nietoksyczna. Ja rozpoznaję u siebie toksyczne zachowania, których nie jestem w stanie zaakceptować, ale też nie zawsze jestem w stanie je zmienić. Ale chciałabym też, żebyście oceniając swoje toksyczne relacje przed bądź w trakcie podejmowania decyzji o ich zakończeniu, kiedy nie widzicie już sensu kontynuacji te, tej relacji, nie widzicie już możliwości poprawy tego, a relacja jest mocno wyniszczająca zarówno dla jednej, jak i dla drugiej czasami strony, to trzeba sobie powiedzieć jasno. Trzeba to zakończyć i trzeba przez ten proces przejść. Mnie to przychodzi z ogromnym trudem, mimo że się uśmiecham, ale to jest taki uśmiech um, chyba taki maskujący trudne emocje, żeby się znowu nie rozkleić. Um, Natomiast um, przeglądając taki fantastyczny blog um, Langusty na Palmie, polecam, duchowny dominikanin, ja nie jestem osobą religijną, ale, ale myślę, że ten człowiek bardzo dobrze i bardzo mądrze i bardzo, bardzo wartościowe treści przekazuje i ja chętnie słucham um, Langusty. I polecam, ja również zaczęłam polecać moim klientkom Langustę, ale zdaję sobie sprawę z tego, że to, co on mówi, nie zawsze jest tym, co byśmy chcieli usłyszeć, bo to są czasami takie prawdy, co do których trzeba się z nimi zmierzyć. Ale ma jeden z takich filmików um, za rok o tej porze.
I mam taką nadzieję, że za rok o tej porze um, nie będzie już peptoków, um, tylko będę spotykała się z Wami szczęśliwa ja, śmiejąca się z tej sytuacji um, i pozwolę temu czasowi działać. Także jeżeli dzisiaj macie taki gorszy dzień, to pomyślcie sobie, że nie jesteście jedyni, że jest ktoś, kto też się z tym mierzy, że ktoś Was wspiera i że to jest konieczny proces w dochodzeniu do, do szczęścia. Kończę, bo się rozkleiłam, a jeszcze mam obowiązki. Hmm, tak się trochę bałam włączać jeden komputer, właśnie myśląc, że się rozkleję. Ale za rok o tej samej porze um, podzielę się z Wami jakimś cudownym, szczęśliwym fragmentem mojego życia. Do zobaczenia, kochani. Mam zaległą wróżbę dla grupy. Mam nadzieję, że uda mi się ją dzisiaj jeszcze dla Was nagrać. Obiecałam też prognozy, ale jakoś się do tego zebrać nie mogę, ponieważ peptoki, mimo że są dla mnie trudne, są moim procesem autoterapii. Obiecałam sobie, że najpierw robię dla siebie, nawet jeżeli to jest wyciskacz łez, to, to peptoki w pierwszej kolejności, a za chwilę <laughs> mała pomoc drobnosąsiedzka, bo obiecałam pomoc sąsiadowi w zawiezieniu na zakupy, bo jest osobą niesprawną, więc znowu zrobię coś dobrego w takim poczuciu, że ten ktoś to doceni, bo <laughs> lubię robić dobre rzeczy i lubię pomagać innym, nawet jeżeli to y, się komuś wydaje <laughs> dziwne, że to nie można dawać, za dużo dawać. No ale nie wyzbędę się w sobie tej, tej cechy chyba. Miłego popołudnia Wam życzę i mam nadzieję, że wieczorem uda mi się w końcu nagrać dla Was już te zasadnicze kwestie, czyli te dotyczące prognoz i mojej pracy. Dziękuję, do zobaczenia, kochani. Buziaki.